Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. W dzisiejszej recenzji zajmiemy się serią Transformers Beast Wars, a dokładniej figurką klasy Basic Maximalem Snarlem. Wyjaśnijmy sobie od razu, ten Snarl tutaj nie ma nic wspólnego ze Snarlem Dinobotem z generacji pierwszej. Po prostu ta figurka, tak jak wiele, wiele postaci z Beast Wars, recyklinguje imiona z generacji pierwszej, tylko w pojedynczych przypadkach to imię ma głębsze powiązanie z oryginałem. Tutaj tego kompletnie nie ma. A dla osób, które trochę konfunduje terminologia Basic, była to dawna, dawna, pierwotna forma tego, co dzisiaj możecie znać jako klasa Scout. O Snarlu można powiedzieć parę rzeczy. Po pierwsze, był wydany w roku 1997 i był drugą falą klasy Basic, która na tle pierwszej nie posiadała już zdolności do częściowej autotransformacji, dzięki czemu robiło się miejsce na inne bajerki niż transformacja i ta figurka dobrze to pokazuje. Ale czy w jej przypadku był to dobry pomysł, o tym porozmawiamy za chwilę. No ale do tej pory nie powiedzieliśmy najważniejszej rzeczy. W co do diabła Snarl się właściwie transformuje, bo na pierwszy rzut oka wygląda jak jakaś zmutowana kombinacja między psem i wściekłym szczurem. Prawda jest taka, że Snarl to diabeł tasmański. Nie wiem, gdzie na świecie diabły tasmańskie wyglądają tak, bo z tego co widziałem na zdjęciach są to pokryte czarnym futrem dziwne zwierzaki wyglądające trochę jak szczury, które zaraz mają cię zagryźć. A to, no dobra, wygląda tak, jakby zaraz miało cię zagryźć, ale w żaden sposób nie jest to futro czarne. I też wydaje mi się, że proporcje prawdziwego diabła są trochę inne, ale z drugiej strony zamaskowany robot, co się poradzi. Snarl posiada szereg bardzo ładnych detali. Ogromną zaletą wielu figurek z Beast Wars było to, że posiadały naprawdę ładnie wymodelowane szczegóły imitujące futro, sierść, łuski. Naprawdę mi się to podobało. Tutaj mamy nawet kilka rodzajów sierści. Te zawiasy nie są częścią sierści, gdybyście mieli wątpliwości, tak samo jak te. Mamy też ładne detale tutaj.
Pazurów, łap. Dobra, pewnie się domyślacie, że to już jest ręką robota, także mało skomplikowana transformacja tego miejsca. A tutaj z przodu, to wygląda całkiem fajnie. Podoba mi się to, że mamy detale takie jak nos, tutaj te otworki imitujące miejsce, gdzie byłyby wąski. Mamy bardzo ładną szczękę pokrytą dziwnie białymi zębami, jak na coś, co jest dzikim zwierzakiem. Mamy język. Co mi się bardzo podoba, pamiętano też o oczach, które w tym przypadku są wielkimi plamami niebieskiej farby. I jest to zabieg typowy dla większości zabawek Beast Wars, przynajmniej w tym pierwszym nakładzie z lat 96-99. Późniejsze edycje już bardziej dbały o szczegóły, jeśli chodzi o oczy, były takie bardziej naturalne, ale pierwsze zabawki miały takie coś. Myślę, że po prostu te zabawki wyglądały groźniej. Czy to wygląda groźnie? No całkiem. I tutaj mamy też uszka, które trochę wyglądają jak skrzydła nietoperza, są bardzo ładne, ale mimo wszystko wyglądają jak skrzydła nietoperza. Co reklamowano w instrukcji, szczękę można lekko podnosić. Niezbyt mocno, ale jest to wykonalne. Czego nie reklamowano za to w instrukcji. Zaraz pod paszczą mamy głowę robota. Cześć, Snarl. Nawet tutaj mam wyżłobienie, które pasuje do czoła robota. Tia. Ponownie zamaskowany robot, klasa Basic, co się poradzi. I gdybyście pytali o pozowalność, teoretycznie tu mamy trzy stawy kulkowe i to się rusza, ale faktyczna pozowalność tej zabawki, tak jak w przypadku większości figurek Beast Wars w trybie bestii, jest nieistniejąca. No i oczywiście mamy ogon, który ma dwa zestawy detali, takie bardziej sierściuchowate na górze i takie trochę bardziej przypominające odwłok insekta na dole, co oznacza, to jest wyczepialna broń dla trybu robota. Ale ogon ma jeszcze jedno zastosowanie, które tak mnie rozbawiło, że ta recenzja powstała głównie po to, żeby pokazać tą funkcję. Jak widzicie, pod ogonem wystaje uchwyt dla rąk trybu robota, ale uchwyt ten ma jeszcze jedną funkcję. Jest fragmentem mechanizmu sprężynowego, który służy bajerkowi, który na polski można by nazwać błyskawicznym wskakiwaniem w wir wydarzeń. Jak to działa w praktyce? Ciągniemy do tyłu, Snarl leci do przodu. I o ile jest to całkiem prosty mechanizm, mało ambitny, jak na tamte lata i na zabawkę tych rozmiarów jest to do zaakceptowania. A właściwie byłoby, gdyby nie to, że gdy chcemy zresetować ten mechanizm, żeby go użyć jeszcze raz, no cóż, jak widzicie, ten element, na którym się Snarl wysuwa, który jest lufą broni, w całości wchodzi z powrotem w figurkę.
Przez ten pozostający po broni otwór, który w dzisiejszych czasach jest naprawdę wymowny i naprawdę bardzo, bardzo niepoprawny. Zwłaszcza gdy musimy zrobić to. Fajnie, możemy użyć funkcji jeszcze raz. Tak, i zróbmy to jeszcze raz. Nie. Nie wiem, być może w czasach, gdy tą zabawkę projektowano, uznano to za ciekawy pomysł, ale w dzisiejszych czasach to jest tak skrajnie niepoprawne, że nie oczekiwałbym, aby Snarl kiedykolwiek doczekał się jakiejś reedycji. No, naprawdę. Gdyby rodzic zobaczył, że jego pociecha robi takie coś ze swoją figurką, wyglądającą w tej chwili jak, powiedzmy, pocieszny zwierzaczek. Tak, świetna zabawka dla mojego małego Jasia. <laughs> Nie wiem, biedny rodzic albo będzie śmiał się do rozpuku, albo będzie płakał i od razu zabierze tą zabawkę w miejsce, gdzie dziecko już nigdy jej nie znajdzie. Brawo, Snarl, jesteś jedną z najbardziej niepoprawnych zabawek, jakie mam w swojej kolekcji. Z drugiej strony, gdyby ktoś nie chciał już używać tej niesławnej funkcji, tu pod spodem mamy drugi otwór, płytszy, do którego też możemy włożyć broń i wtedy dostajemy taki widok, który być może jest jeszcze dziwniejszy niż cały mechanizm nad nim. Brawo, Snarl. Ponownie naprawdę brawo. Dla tego trybu zrobimy dwa porównania. Po pierwsze z oryginalnym Snarlem z generacji pierwszej i z legowym Rock Slicerem. Jeśli chodzi o transformację, ta jest bardzo prosta. Po pierwsze, <laughs> jednak musimy to jeszcze raz zrobić, żeby pozbyć się broni. Ale fajna zabawa. I teraz możemy wyprostować ramiona Snarla, głównie po to, aby pozbyć się z drogi tych małych nadbudówek w ramionach. Właśnie tak, to nam pozwoli rozciągnąć Snarla do góry właśnie w ten sposób. Tutaj mamy dwie możliwości. Możemy albo podwinąć nogi w ten sposób, właśnie tak, co ja preferuję, albo możemy wykorzystać ten zawias, aby uzyskać taki efekt, ale wolę to, mniej zawadza robotowi. Cześć Snarl, zaraz będziesz kompletny. Teraz musimy rozerwać głowę diabła na pół. Właśnie tak. To są jego nogi, które teraz wyciągamy i przestawiamy w to miejsce. Od razu możemy uformować stopę. Nie ma w tym wielkiej filozofii, jest to w gruncie rzeczy bardzo proste, tylko pamiętajcie o tym, że dolna część nogi wczepia się w plecy. Tu jest taki mały zaczep, który wchodzi w ten otwór, żeby było to bardziej stabilne w trybie diabła tasmańskiego. I teraz prostujemy to, właściwie zginamy, jak to woli. Wyciągamy podniebienie, żeby uformować pięty. I teraz pozostaje nam już tylko opuścić w dół pysk, opuścić łapy Odciągnąć na zewnątrz ostatni segment ramion i Snarl w trybie robota jest gotowy. Na pierwszy rzut oka tryb robota wydaje się nieco przeciętny, mało porywający i na drugi rzut oka też. Przyznaję, najciekawsze co tutaj widzę to klatka piersiowa uformowana z dolnej szczęki diabła. Zresztą zerknijmy na ten detal, skoro już o nim mówimy. Tak, jest ładnie zrobiony. Trochę przypomina to, co zrobiono w Beast Wars Deluxe Rhinoxie. I nie mam nic przeciwko temu, ale to, co mamy pod spodem, wydaje się też całkiem fajne. Takie umięśnione detale. Tak, to mi się podoba. To też jest w miarę w porządku, choć nie wiem, czy mi jest potrzebny do szczęścia ten kołnierz, który zasłania głowę, zwłaszcza z boku. Jeśli chodzi o detale tutaj ramion, wszystko pozostaje z Diabła Tasmańskiego, nie ma tu absolutnie nic nowego, co odsłoniła transformacja. Tutaj na nogach mamy ładne detale i te papucie zrobione z połówek głowy tasmańskiego diabła też są w miarę w porządku, jeśli nie trochę niepokojące dla rodzica. Mamy tu trochę detali bestii, trochę detali takich mechanicznych, coś co trochę wygląda jak niepomalowane gacie z kości. Tak, całkiem niezłe. I jak widzicie, mamy też całkiem sporo detali na wewnętrznej stronie diabła. Tutaj trochę jakby coś żyłki, kości, mięśnie. I widok ten dopełnia to, co widzimy z boku, żebra i wiele innych detali, które do tego tutaj są uzupełnione przez informacje od producenta. Trudno je zobaczyć, ale są. I skoro już o tym mowa, tak, spójrzcie, gdzie jest robot, a gdzie jest jego plecaczek. Właściwie plecaczek, jeśli chodzi o masę, jest równie wielki co robot i jak widzicie, sprawia to, że robot ma pewne kłopoty z utrzymaniem równowagi, zwłaszcza po tylu latach zabawy, gdy jego stawy kulkowe są już trochę słabsze. Właśnie o tym chciałem powiedzieć. Także lepiej patrzeć na tą zabawkę od przodu, zwłaszcza że od tyłu mamy gicę diabła, jego futro. Trochę by to można traktować jako pelerynę, ale mimo wszystko przód i tak jest ciekawszym elementem tego robota. Żeby nie było, głowa jest w porządku. Wygląda trochę jak kombinacja wilka i mrocznego rycerza pomalowanego na czarno i brązowo z niebieskimi oczami. Podoba mi się ten efekt takiej jakby maskowania w kształcie litery Y, choć niestety przez taką ilość czarnej farby w takim miejscu większość detali twarzy Snarla po prostu znika z pola widzenia, co jest smutne, bo wydaje mi się, że przy odpowiednio mocnym świetle widać tam parę ciekawszych rzeczy. A tak widzimy coś, co z daleka wygląda jak Ewok.
Warto też pamiętać, że niemal wszystkie zabawki Beast Wars, tak samo jak zabawki z generacji pierwszej i Classics, wykorzystują znaki termiczne, choć tutaj sam symbol frakcji jest czarny, a kolor zmienia to, co jest dookoła, jak pewnie widzicie na tym obrazku. Co ciekawe, mimo tego, że Snarl jest starszy choćby od recenzowanego ostatnio Miraża, jego znak termiczny działa o wiele, wiele lepiej. Znacznie łatwiej reaguje na zmiany temperatury i po prostu daje nam lepsze widowisko. Jeśli chodzi o pozowalność, jak na tamte czasy i te rozmiary zabawki, jest całkiem niezła. Głowa jest na zwykłym stawie obrotowym i może się kręcić dookoła bez problemów, choć przyznaję, ten kołnierz trochę przeszkadza w jej łapaniu. Dalej, każde ramię posiada 3 stawy kulkowe, które pozwalają na bezproblemowy obrót dookoła własnej osi. Jak już pozbędziecie się z drogi tej pelerynki, jeśli chodzi o wychył na bok, ta nadbudówka, o której mówiłem przy transformacji, ponownie daje się we znaki, bo pozwala nam na takie coś. Zbyt imponujące to to nie jest, co? Dalej mamy łokcie, które są na stawie kulkowym, jak już wspominałem, i dają nam mniej więcej trochę ponad 90 stopni zgięcia i oczywiście ruch na boki, bez problemów. I dalej mamy ręce, które dzięki transformacji też się obracają, bez problemu, choć można odnieść wrażenie, że mają jakby dwie pozycje. Taki jest minimalny skok dla trybu robota i dla formy diabła. I tak, jeśli macie wyobraźnię, a zakładam, że macie, pewnie wymyślcie jakiś sposób na to, aby zrobić ciekawą gestykulację. E tam. Głupie. Dalej idź do nóg. Nogi wyglądają tak, że mają stawy kulkowe tutaj i o dziwo mamy pełen, ładny szpagat. Kopniak do przodu mniej więcej taki, kopniak do tyłu praktycznie żaden. I dalej mamy staw kulkowy w kolanie, który zgina się w ten sposób. Oczywiście chodzi na boki. I dalej tutaj w papuciach mamy tylko ruch do przodu i do tyłu. I to się zwęża i rozszerza, żeby pomagać trochę pozowalności. Także może jak na dzisiejsze czasy to nie jest zbyt wiele, ale jak na czasy Beast Wars i klasy Basic to było całkiem wiele. No i mamy też tą niefortunną broń, która z bliska wygląda tak. Właściwie poza ogonem ma niewiele detali, które zostały poświęcone w imię mechanizmu sprężynowego. Tutaj mamy jakieś takie pojedyncze wcięcia, ale tak poza tym nie ma tu nic, czego już nie widzieliśmy. Także włóżmy ją w ręce robota, a właściwie w jego przedramię, bo jak widzicie ta łapa niespecjalnie nadaje się do łapania broni. Także mamy tu otwór w przedramieniu, właśnie w ten sposób. I teraz Snarl jest już uzbrojony.
Niestety uchwyt broni jest w takim punkcie jej długości, że faktycznie blokuje jakikolwiek ruch łokcia, co mocno ogranicza pozowanie tej zabawki, zwłaszcza dynamiczne. Okej, teoretycznie możemy wykombinować coś z takim celowaniem prosto w ekran, ale przy takim kształcie łap jest to trudne do zrobienia. Gdyby były ściśnięte pięści, to by było bardziej przekonujące. Tak po prostu jest, a mogło być fajnie. Jeśli chodzi o to tak zwane dynamiczne pozowanie, to to jest najlepsza poza, jaką na chwilę obecną udało mi się wymyśleć. Wiem, być może jest mało przekonująca, ale wygląda na to, że punkty artykulacji nie zawsze przekładają się na faktyczne pozowanie. I znowu czas na porównania. Najpierw w ramach Beast Wars, po obu stronach naszego Snarla zabawki klasy Deluxe, Rhinox i Cheetor. Dalej dwie zabawki o podobnych rozmiarach. Coś, co może uchodzić za Scouta, Power Core Combiners Heavy Tread i faktyczna klasa Basic, Energon Strongarm. A także powszechna puszka picia i dwa potężne 2 złote. Podsumowując, w ogólnym rozrachunku Snarl jest całkiem przeciętną zabawką, nawet jak na swoje czasy i swoje rozmiary. Tryb Diabła Tasmańskiego jest ok, tryb robota jest ok, transformacja jest ok, pozowalność jest ok, wszystko jest ok. Ale nie jest to ok, które budzi ekscytację, które ciekawie wygląda na półce, które daje nam tonę zabawy. Także jeśli ktoś nie jest zatwardziałym kolekcjonerem Beast Wars, który po prostu musi złapać je wszystkie, Snarla można sobie spokojnie darować, choć ja i tak jestem zadowolony z tego, że go mam, głównie dlatego, że niezwykle bawi mnie jego całkiem niepoprawny mechanizm trybu bestii. No, chciałbym zobaczyć taki mechanizm montowany w jakimś Transformerze w czasach współczesnych. No, to by było ciekawe, choć pewnie mało prawdopodobne. I to już wszystko na tą wideorecenzję. W następnej zobaczymy się już wkrótce. A do tego czasu trzymajcie się.